Witam w tym odcinku. Pokażę Wam, jak stworzy się interfejs użytkownika na bibliotece GTK+ na systemie Ubuntu GNOME, w środowisku graficznym GNOME, na systemie Linux Ubuntu. To takie proste wideo, żebyście zobaczyli orientacyjnie z takiej wielkiej odległości, jak to wygląda. Używa się programu Glade, który sobie po prostu wpisujecie Glade, tak wygląda ten program. Tu odpalam, tu mam jakiś przykładowy interfejs, który stworzyłem. Widzimy, że on się po prostu składa tak, widzicie, z głównego okna, który ma identyfikator window podkreślnik i main, to można sobie zmienić nazwę. Składa się, tutaj jest jeszcze komponent, który zawiera w sobie, tu widzicie, przyciski, jeden, drugi, tutaj jest pole jakieś edycyjne. Oczywiście nie używam w kodzie tych przycisków, więc wartość identyfikator jest pusta. Bardzo podobne jak się w Windowsie programuje, prawda? Tylko inna biblioteka. Tu kolejny przycisk, tutaj checkbox, radio button, zablokuj. No i załóżmy, że to jest jakiś tam interfejs użytkownika stworzony. Zwróćcie uwagę, zapisany on jest w pliku UI przykłady 2.glade, rozszerzenie. I teraz potrzebuję głównego pliku o nazwie na przykład main.c i ten plik możecie sobie tutaj skopiować. On jest w internecie dostępny, więc bez problemu. Chodzi o co? Używam tutaj Buildiera, GTK Builder, który używa pliku wygenerowanego przez ten program Glade, go importuje do tego głównego programu i następuje po prostu pokazanie tego interfejsu, który został tutaj stworzony użytkownika. Więc tak jak mówię, to wideo jest takie bardzo, bardzo ogólne na temat programowania interfejsu użytkownika w Linuxie, bo możecie sobie po prostu tworzyć własne aplikacje i, prawda, wrzucać do oprogramowania, tak, żeby się pokazało w Ubuntu Software na przykład w przyszłości. Więc, czyli możecie sobie tworzyć o takie aplikacje, tak, jak tutaj są na przykład. Ale to mówię, tutaj chcę Wam pokazać ogólnie zarys tego wszystkiego, więc to jest szkielet, który importuje ten stworzony tutaj plik w aplikacji z Glade'a i tworzy okno. Teraz jak go uruchomić, więc jestem w głównym katalogu, widzimy, mam przykład Glade, to jest, bo tutaj edytuję, dlatego jestem z taką falką. Czyli main C uruchamia, importuje ten z Glade'a, ten nasz interfejs użytkownika. Jeżeli zobaczycie, co znajduje się w środku, w środku jest czysty XML. Czyli tak jak programujecie w Windowsie, można rozdzielić interfejs użytkownika. Jak widzimy, GTK plus biblioteka, wersja 3.2. Można rozdzielić interfejs użytkownika używając XML-a.
I widzimy, że to wygenerowane w edytorze Glade, tak? Taka informacja w tym pliku jest. Można oddzielić interfejs użytkownika, który jest napisany przy użyciu XML-a i logikę biznesową, czyli to, co znajduje się tutaj. Tu może być jakieś funkcje, metody, co wykonują jakieś, nie wiem, dodawanie, odejmowanie, łączenie się z internetem, pobieranie czegoś, nieważne. A to jest interfejs użytkownika, który możecie sobie tu zmieniać, edytować lub można edytować za pomocą takiego Glade'a oprogramowania. I teraz co? Trzeba skompilować, więc tutaj jest przykładowa komenda. Używam kompilatora GCC, wyjściowy plik to będzie glade win, wejściowy plik minus wall. No tak jak mówię, te komendy są dostępne w internecie, tu sobie możecie użyć tej, którą ja używam. I zaimportowanie biblioteki GTK+. No i co? Generuję plik wyjściowy, on już jest u mnie zgenerowany. Widzicie Glade Win na zielono charakterystycznie, bo jest wykonywany. Tutaj X się pokazuje execute. No i teraz zobaczcie, uruchamiam i się pokazuje interfejs, który został stworzony, czyli tak tworzę jakiś prosty interfejs użytkownika, prawda? Można zrobić taki interfejs użytkownika jak ten program, na przykład Vokoscreen ma, tak? A tutaj zrobiłem o taki interfejs użytkownika, coś takiego. Teraz mógłbym dodać do niego kolejne przyciski, nie jest to problemem. Wchodzę w Glade'a i na przykład, nie wiem, z kontrolek mogę sobie, nie wiem, poszerzyć. Załóżmy, że tutaj chcę dodać jakąś, no to weźmy sobie, o, weźmy sobie, wrzućmy przycisk toggle button. Nie wiem, co to jeszcze, może jeszcze, tak widzicie, przycisków jest trochę. O, scroll bar, o, scroll bar. Weźmy sobie coś innego. Weźmy jakiś taki switch, o, na przykład przełącznik. Teraz po prostu zapisuję do tego pliku, kompiluję go znowu. Muszę go skompilować i uruchamiam. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Posiadam już przycisk toggle, prawda, włącznik, wyłącznik i tak dalej. Możecie sobie oczywiście ustawiać rozmiar okna, to nie jest... Tutaj się po prostu w kodzie można poustawiać rozmiar okna i tak dalej. A tak jak mówię, chciałem Wam pokazać, jak działa ogólnie edytor Glade do projektowania interfejsu użytkownika. Czyli po prostu przyciągacie, dodajecie sobie kontrolki i tak dalej na to wszystko. Kontenery na przykład tworzycie jakieś tam Kontenery, które zawierają inne tam kontrolki, więc i tutaj przeciągacie sobie te kontrolki, tak? Checkboxy i tak dalej, to wiecie, tych kontrolek jest multum. To i po prostu save, jeszcze raz wam pokazuję, żebyście, tu zamykam, skompiluję, uruchomię. Zwróćcie uwagę tutaj, o tutaj zrobiłem checkboxa na tej jakiejś tam belce informacyjnej, tak, o. I mam jakiś taki prosty program. Na razie nic ten program nie robi, oprócz tego, że pokazuje parę przycisków, jeden przycisk, drugi, trzeci, tutaj można wpisywać dane, tutaj jakiś combo, a oczywiście nie ma żadnych zmian, nie ma żadnych wartości, tu radio button, więc widzicie, tak, o, tworzy się interfejs użytkownika przy użyciu oprogramowania Glade. I oczywiście, tak jak mówię, jeszcze Wam pokażę cały szkielet programu. O tak o, zwróćcie uwagę, main C, czyli język C był pisany. Oczywiście GTK+ umożliwia, można tą bibliotekę używać w innych językach programowania. Ja lubię C akurat, więc w C, C++ możecie sobie pisać programy. I tu jest ten plik Glade, który został stworzony przez ten edytor Glade. Więc on ułatwia tworzenie interfejsu użytkownika. Ale to tak jak mówię, to jest wprowadzające wideo, żebyście się tutaj nie zagłębiali. Chciałem wam pokazać, jak się tworzy orientacyjnie interfejs użytkownika przy użyciu biblioteki GTK+ i edytora Glade i jak się łączy go z kodem. To by było na tyle. Trzymajcie się i miłego programowania w Linux Ubuntu. Cześć!